Siemaneczko w siedemdziesiątej czwartej części Let's Play Morrowind i kontynuujemy explore miejscóweczki. Suran, tak? Dobrze mówię? Tu nie palną jakieś głupoty. Tak, Suran, dokładnie. I co, ostatnio zyskaliśmy dwa zadania. Jedno skończyliśmy, które tu, po które tu przyszliśmy. Ale explore jeszcze trwa i te zadania też warto zrobić, nie? Więc zaczniemy od aptekarza. No i opłaca się tutaj eksplorować, bo można fajnie zarobić tak swoją drogą.
The freshest ingredients in town.
Tak swoją drogą można tu naprawdę sporo zarobić. Mm, czy ten... Y... Moment, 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 moment. Ile masz kasy? pięćset. No to, ale potki by mi się przydały w sumie, nie? Czy nie? Głupie pytanie, oczywiście, żeby mi się przydały. Tylko czy ja chcę teraz? Nie, tam w dupie. Radziliśmy sobie bez nich, to i sobie <laughs> poradzimy, no. Zaraz pewnie będę płakał, że ich nie wziąłem. E, macie tutaj coś ciekawego, żeby sobie to po prostu zapieprzyć? Nie szczególnie jesteście tutaj bogaci jak na aptekarzy. Przecież kto powiedział, że aptekarzy, aptekarze muszą być bogaci? No właśnie. Dobra, czy jest tutaj jeszcze jakiś jeden domeczek? Yy, dom cechowy, no właśnie. No właśnie.
Sarah.
W domu cechowym może być ciekawie. Zaraz zobaczymy, czy mam rację, czy nie. A dlaczego? No to się przekonamy o tym.
There is someone watching me, I can tell.
Nie, na razie tutaj jest spokój. W ogóle jesteś jakoś negatywnie nastawiony do nas, nie?
Why do you Outlanders think you can bother anyone you please?
Dirt, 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 everywhere, dirt.
Jakoś negatywnie do nas był nastawiony. Dobra, czymś ciekawym możemy pohandlować? Gównem, dziękuję. Ale nic nie masz, co mógłbym chcieć.
You've got my ear, let's hear it.
Eee, dobra. Czy coś tutaj na górze może być ciekawego? O, to są ciekawe księgi, więc zamknij drzwi. Znaczy ciekawe, no. Powiedzmy takie, które warto po prostu podpieprzyć. O, na, na taki sposób są ciekawe. I to tyle.
Zamknij tutaj drzwi. Komoda. Mhm. Dobra. Nie będą potrzebne. Tu jest wyjście. Aha, bo te wszystkie domy mają takie, wiecie, wyjście z góry, też zejście, nie? Każdy dom w tej miejscówce.
What is it, Sarah?
A kim ty jesteś, co? Mag bitewny. No powiem ci, że wyglądasz troszeczkę przerażająco. Zróbmy sobie tutaj zapis. Bo prawdopodobnie jesteśmy bardzo blisko poszukiwanego niewolnika. Nie wiem tylko, czy nasza postać jeszcze zdaje sobie z tego sprawę i jak to ładnie ugryźć.
Friend.
Mm, dokładnie. Tak to ja co mogę tutaj zrobić? Aha, to taki motyw. Okej. No bo gościu... Albo i nie. A ty kim jesteś? Aha. Dobra, to już wiem, co musimy zrobić. Yy, bo prawdopodobnie to jest ten gościu, ten jego cały pieprzony przewodnik, to jest ten niewolnik, który mu spieprzył. I, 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 i właśnie tak, tylko jeszcze musimy poznać jego prawdziwe imię. Więc musimy się cofnąć do handlarza niewolników, bo on to powinien wiedzieć. Tylko nie chciał nam z jakiegoś powodu powiedzieć. O kurwa, to jest ślepy... No. Nie chciał nam powiedzieć.
Your wounds.
Bo chyba nas po prostu nie lubił, albo musimy posmarować, jak to zwykle takich łachudrów. Trzeba połechtać. Ach. Nigdy o nim nie słyszałeś. Tak, oczywiście, to po prostu tłumaczenie jakiego... Aha, przeciętny, dobra. O proszę! No właśnie, o to chodziło. No dokładnie, to oczywiście, że to nie zbieg okoliczności. Teraz możemy wracać na górę. To fajnie, że bez jakiegoś łażenia i szukania po jaskiniach, tak jak na początku myślałem, uda się nam to załatwić w mieście.
Okej. Tylko pytanie, czy, no właśnie, czy chcemy go kurwa wydać, czy nie? Zobaczymy, co on nam zaproponuje. Nie mu... Już tutaj w tym mieście darowaliśmy jednej osobie życie, nawet dołożyliśmy do interesu, więc tutaj już nie bądźmy tacy słodcy dla wszystkich, bo nie musimy. A więc teraz znasz mój sekret, nie będę więc kłamać. Sięga, ściga mnie łowca nagród. Jeśli mnie złapią, trafią z powrotem w ręce handlarzy niewolników. To nie dla mnie, więc e, pajac wie, zwiedził sobie kawałek e, głuszy. Jeśli ktoś na to zasługuje, to właśnie ten pijany głupiec. Jeszcze mi dobrze zapłacił, a więc co zamierzasz zrobić teraz, kiedy już znasz mój sekret? Chyba na mnie nie doniesiesz, prawda? No tamten debil dał się ładnie wyrolować. No ty jesteś cwany, no nie powiem. Więc chyba zasługujesz na, na ten, tym swoim sprytem, żeby to zostało w tajemnicy, nie? A tamtego walić po prostu, chociażbyśmy zarobili. Ale ile byśmy zarobili? pięćdziesiąt, sto? Może dwieście? Hmm. Nie. Jestem ci bardzo wdzięczny. Widzę, że może można ci zaufać. Opow- Opowiem o tym innym. Ciekawe, co to znaczy, opowiem o tym innym. Czy będę miał jakieś ten, nie loty, tylko wejścia u niewolników, czy u tej całej rasy?
This one has questions.
Dobra, a jak te-, teraz pójdziemy do tamtego frajera i mu przekazać, że nikogo tutaj nie ma i żeby poszedł w pizdu. Co się stanie? Nie wiem, ale wiem, że... Że, że, że czekajcie, tu jeszcze chyba jedna chatka nam została do sprawdzenia. Nie, nie. Już mamy wszystko obcykane, prawda? A nie, guzik. Świątynia, no właśnie, jeszcze świątynia tutaj nam zostało. Zanim pójdziemy tam. No i jeszcze został nam ten wojownik na wzgórzach, co tam chce zginąć zapewne podczas walki albo szuka guza. A to jest po prostu takie pitu-pitu, ta? Tutaj nie będzie nic ciekawego. Znaczy, może i coś by było, ale bym musiał się tu zakręcić lepiej. Okej.
Co my tutaj mamy? Jakieś księgi. No i ta już jest fajna. Szafa. No niekoniecznie. Dobra, i tak, wróćmy sobie broń do paska, bo zaraz może nam się, dla nas się to źle skończyć. Pójdziemy do tego kolesia. Mam nadzieję, że będę mógł to odhaczyć w sensie, że tu nic nie ma, możesz stąd spieprzać. Ale, no nie wiem. Chociaż zadanie w sumie teoretycznie chyba powinno być wykonane, nie? Czy jak to jest? Chyba, chyba jest wykonane. Umbra to jest ten... Ten gościu. No właśnie, którego musimy znaleźć. Więc chyba to zadanie powinno być wykonane. No ale na wszelki wypadek chodźmy. Chodźmy się o to spytać, nie? I pytanie na wzgórzach, czyli dokładnie gdzie, bo tutaj widzę, że pełno jest takich, wiecie, wzgórz.
Say what you
Więc to też jest interesujące, gdzie to może być.
There's something else.
Kolego, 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 nikogo nie znaleźliśmy.
All right, I'm listening.
Zróbmy sobie zapis. Oczywiście nagrody od ciebie nie dostaniemy, ale mam nadzieję, że znajomości u niewolników, czy tam u tamtej całej rasy będą bardziej opłacalne niż ta nagroda od tego chłystka. Durnia. Eee. Aha, możemy mu jeszcze to wygadać, tak? Ale... Aha, no to takie buty. No to w zasadzie ja ci nic nie muszę mówić, tak? No bo ty jesteś na tyle durny, że to zadanie już się skończyło, nie? Dług, dobra. Wydaje mi się, że tak. Jeśli kiedykolwiek jak będę czyścił ee, dziennik i znajdę, no to wtedy go wydamy, ale nie, to jest dobra, to jest załatwione, więc git. Więc chodźmy poszukać tego wojownika. Gdzie on może być? No właśnie, to kurwa, wszędzie są jakieś góry, nie? Nie mam pojęcia, gdzie go, gdzie go szukać, tak prawdę mówiąc. Ech.
Uda mi się poznać, dobra. Powiedziała mi o szaleńcu z pobliskiego wzgórza. Niebezpieczny. Pobliskie wzgórze. Tak myślałem, że taką radę dostanę. Pobliskie wzgórze, czyli... Czyli nie mam pojęcia tak naprawdę, gdzie to może być. Serio, nie? Nie chcę zbytnio podchodzić do tego czegoś, żeby mnie nie zaatakowało. Powiedzmy, że tam chyba nic nie będzie, nie? Tak mi się wydaje, no tam jest jakiś domek. Ale w sensie tego orka, że tam chyba nie będzie. Nie mam pojęcia, gdzie on może być, tak serio, nie? I teraz właśnie się martwię tym, że będziemy go szukać z pobliskiego wzgórza. Tam są stwory, no nie wiem, może chodźmy tam, gdzie są przeciwnicy? Ale nie, on by... raczej by go zaatakował. Chociaż nie wiem, czy tu potwory atakują N P C-ów. Czy... No kurwa, no właśnie, chodzenie po wzgórzach. Takie jest właśnie w Morrowindzie. Jeśli możemy posrać, a nie, nie wejdziemy na odpowiednie wzgórze. No tutaj będzie nas za stromo na bank. Gdzie on może być? Pobliskie wzgórze. Auć, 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 auć. Dobra, do... O, dobra, już to ścierwo mnie zaatakowało. Spieprzaj. Fajnie, pobliskie wzgórze zrobione. Znaczy zrobione. Kurwa, może być problemik malutki, żeby to ogarnąć. W miarę tak przyzwoicie, jakbym chciał. A, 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 a. No i gówno, dobra, zobaczymy się na miejscu, jak go znajdę. Chyba tak będzie najlepiej. Dobra, znaleźliśmy go, ale jest przekoksem, jest poza naszym zasięgiem aktualnie, więc e, wracamy do Balmory chyba, taki jest plan, nie? Czy jeszcze jestem ciekaw, gdzie ta dróżka prowadzi, bo ogólnie był tu problem, żeby się do niego dostać. Kurwa. Ogólnie to jest nieszczęśliwy wojownik, tak chwilę z nim zagadaliśmy. Wpis. Ym, nagrywałem to, ale potem próbowałem go pokonać, więc pewnie zobaczycie odtąd ten momencik, który chce umrzeć, nie? Bo już widział tyle złego. Klasyczna historia. No po prostu, przepraszam. Po prostu dostał stresu powojennego. E, tu się na chwilę zapuszczałem w tą stronę, ale Gdzie nas to zaprowadzi? Wiem, że tutaj po lewej są też jakieś ruiny cholerne. Tylko pytanie, czy my mamy czas na te ruiny. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. I ekwipunek też mówi tak średnio. No właśnie, tam w ogóle mi się już te tereny nie podobają, więc wydaje mi się, że chyba wracamy do Balmory po prostu oddać zadanie. I weźmiemy przy okazji następne zadanie. Taki jest plan. Myślę, że to jest całkiem dobry plan, nie? Myślę, że tak. No to co? No to tak jak mówię, ork ma potężne obrażenia, kurwa, nasza zbroja składa się jak z papieru, jak nam zajebie tą swoją bronią, którą właśnie tak, tak się nazywa, bo tak nam się przedstawił jako swoja broń.
There are many creatures beyond the cities.
E, więc no nie, nie, po prostu nie, ale zbroję też ma kozacką, no cały secik. No pff, dobra, ale widzimy się w Gildii Wojowników na miejscu, także za sekundkę, hej. Okej, jesteśmy na miejscu. Oddajmy to zadanie.
Seen any elves? <laughs>
<laughs> Jaka zabawna, dobra. Czy masz dwieście septimów, które jest winna? Tak. Okej, dobra, oto twoje sto. No to gitara. Czyli jesteś już zadowolona, dobra. Ja oczywiście trochę sprzedałem lutu, który miałem, wiecie, te ciuszki. Parę książek też posprzedawałem, jeszcze parę mi zostało, ale stwierdziłem, że już yy, zostawiłem te chyba najcenniejsze w miarę. Nie, jakaś główna jeszcze, gówniana tutaj została. Ale dobra, to będę miał chwilę, to to posprzedaję. Kurde, sporo miejsca mam. Ale wziąłem sobie też miksturki, znaczy sporo miejsca, sporo zajętego miejsca mam. I tak patrzę, wziąłem je, kurwa, ile to miejsca zajmuje. Jedna waży jeden kilogram, nie? Sporo. Ale dobra, dobrze, że ich nie kupowałem, bo tutaj mogę za darmo wziąć. Chyba znowu się zresetowało, ale był trochę inny staw. Nie było młotków, zamiast młotków był jakiś gówniany hełm. Tak swoją drogą. Dobra, awansik. E, ale dobra, e, jakie jest kolejne zadanie? Wyznaczono nagrodę za, gło- za głowę orka Dur, Dura Grolbol. Kto to jest? Ten wyjęty spod prawa ork y, mieszka tutaj, w mieście Balmora. Mamy kon kontrakt, wedle którego dwieście pięćdziesiąt septymów będzie twoje, jeśli wymierzysz jej, jej sprawiedliwość. Okej. Mhm, nagroda za głowę orczycy. To chyba wiem, gdzie ona może być. Tak mi się wydaje, że był taki dom, gdzie był pewien ork albo orczyca, już nie pamiętam, na samym, na samej górze.
You may speak.
Mm. No właśnie. Dokładnie, dobrze myślałem, że to w tamtym kierunku. Okej, no to dobra.
You may speak.
No to lecimy wymierzyć sprawiedli- sprawiedliwość. Mam nadzieję, że to nie będzie tak w opór potężny ork jak ten, co przed chwilą musieliśmy sobie <laughs> odpuścić. Naprawdę. Mam nadzieję, że nie. To nie będzie na tyle potężny orczek. Na samej górze, z tego co pamiętam. I to była dość, dość duży budynek. O właśnie, dobra. Oczywiście zróbmy sobie Zapis. No nie, nie wygląda na tak potężnego. Już przede wszystkim nie ma takiego pancerza. Ale zapiszmy to sobie elegancko. Dobra. Ee... Barbarzyńca, spoko. Mhm. Czekaj, ale to ja mam ciebie, tak? Nie, Dur Gralbol. No tak. O właśnie, to jest chyba tutaj. Ech, co znowu, marnujesz mój czas. Czy ja mam cię po prostu zabić? Co? Nie wiem, czy... Czy, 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 czy to mi, wiecie, nie narobi jakichś kłopotów. No okej. Muszę ją po prostu zabić i chyba nie muszę jej prowokować za specjalnie. Także po prostu sobie giń. I tyle, tak? Nic tutaj więcej nie miałaś, nie? Bo ty tutaj tak się kitrałaś, kitrałaś, już wiadomo dlaczego. Ale nie, tutaj nie ma nic cennego. To jest wyjście, dobra, na taki balkonik gówniany. Spoko, tutaj tak samo. Ja tą chatę ci wyczyściłem, no tak. Bo ty byłaś na górze, a tutaj skarby, skarby, jakieś tam pierdoły były na dole, więc okej. Nawet nie mamy o czym gadać. Dobra, wracamy do gildii wojowników. Ile my już zadań tutaj zrobiliśmy?
Say what you want or don't.
Trzy? Było, było chyba czwarte. No. To chyba było tak. Szczury, potem kopalnia, potem dług, teraz tutaj kolejny. To było czwarte, co najmniej czwarte. Dobra, nie żyje. dwieście pięćdziesiąt, zajebiście. Bardzo mnie to cieszy. E, jakieś teraz awansik. Gildia wojowników uzna twoje zasługi, Drax. Teraz możesz zwać się Szermierz Drax. Chyba szermierza nie było w gildii złodziei, ale nie jestem pewien. Mogę się mylić. E, nie ma żadnych rozkazów dla nikogo poniżej rangi opiekun. Sprawdź, od czego zależy twój awans. Możesz zażądać gil...
Może zarządcy gildii Vivec, Sandridge Mora lub Ald'ruhn będą mieli dla ciebie jakąś, jakąś pracę. Uuu. Czyli na razie nic tutaj nie masz. Czyli się skończyły.
Well, here's a fine one.
Okej.
Speak freely.
Czyli w przyszłym odcinku mm, zobaczymy się gdzie. W Vivec chyba nie. Bo nie chcę się na razie wracać do tego miasta. W ogóle mnie odpycha to miasto. W Sandridge Mora albo w Ald'ruhn. No chyba w Ald'ruhn się zobaczymy. No i od stamtąd pozbieramy zadania. No ale dobra, na dzisiaj to by było na tyle, także wpadajcie do opisu pod filmem. Trzymajcie się i na razie.